Pewna amerykańska firma prowadzi korespondencyjny kurs dla osób chcących pełnić rolę świętego Mikołaja. Wczoraj był u nas polski Mikołaj i dowiedzieliśmy się, że praca Mikołaja jest niewdzięczna, to koledzy mówili. E, dzieci, które mu siadają na kolanach, często mu na te kolana sikają. I dlatego ktoś powinien pójść w ślady Amerykanów i założyć w Polsce firmę zajmującą się organizacją korespondencyjnych kursów dla Mikołajów. W informacji prasowej nie było szczegółów na temat przerabianych przedmiotów podczas amerykańskiego kursu, no ale można zgadnąć, że taka firma powinna uczyć korespondencyjnie, jak powozić saniami z reniferem, jak nosić wór, a tym, którzy ukończyli kurs, to znaczy zapłacili za przysłanie podręczników, firma w promocji powinna dawać ceratę na kolana. Kursy korespondencyjne są dobre i pożyteczne, dużo uczą. Sam ukończyłem weekendowy korespondencyjny kurs karate. Mistrz przysłał deskę, trzeba ją było przepołowić i odesłać mistrzowi. I mistrz później na znak ukończonego kursu przysyła kursantom czarne szelki z napisem Jack Daniels albo smycz z napisem Era, czy co tam mistrz w hipermarkecie na promocji złapie. Kolega nawet latarkę dostał. I ja też chciałbym wszystkim zaproponować mój korespondencyjny kurs. Mikołajowy już jest, albo zaraz będzie, to ja poprowadzę korespondencyjny kurs na świętego. Mam duże doświadczenie. Uwaga, reklama! Umiesz grać na harfie i śpiewać z harfą w ręku? Nie? To po co się do nieba pchasz? Skorzystaj z jednego, jedynego i niepowtarzalnego weekendowego, korespondencyjnego kursu śpiewu i gry na harfie dla chcących się dostać do nieba. Kto opłaci kurs, dostanie wielką paczkę powitalną. I uwaga, promocja. Przyślij mi dwie stówy, trzecią odeślę ci za darmo.
Po reklamie.